Tagetes, czyli śmierdziuszek. Bardzo wiele osób nie lubi tej rośliny i na przykład mój partner również, który twierdzi, że jest to roślina cmentarna, ale dopiero po kilku tych miesiącach przekonał się, jakie niesamowite działanie ma ta roślina na wzrost warzyw i owoców, ponieważ ona poprzez cały system korzeniowy wytwarza i utrzymuje w glebie niezwykle takie ważne składniki odżywcze. I dokładnie tam, gdzie ona rośnie, macie olbrzymie ogórki, olbrzymie dynie i wszystkie inne warzywa i owoce, bez jakichkolwiek dodatków sztucznych. I dodatkowo do tej kultury mieszanej zastosowaliśmy właśnie węgiel drzewny pomieszany z kompostem. Jego zadanie jest takie, że kompost wprowadza do gleby poprzez mikroorganizmy, czyli te wszystkie takie dżownice, wprowadza, ale również bakterie, wprowadza takie pozytywne składniki odżywcze, a węgiel drzewny odpowiedzialny jest za to, za utrzymanie wilgotności, która jest znowu potrzebna dla tych mikroorganizmów i dodatkowo, gdy pada deszcz, to nie wypłukuje z ziemi tych składników mineralnych. I moi kochani, myśmy w tym roku mamy tak olbrzymie zbiory słonecznika, tak olbrzymie zbiory dyń, ogórków, wszystkiego, ale najbardziej mnie osobiście fascynują dynie, ponieważ są olbrzymie, naprawdę wielkie i wiem, że zawdzięczamy to właśnie tej kulturze mieszanej z użyciem tych tak zwanych śmierdziuszków. Ta roślinka ma bardzo wiele odmian. Macie śmierdziuszki białe, żółte, pomarańczowe, mieszane, wszystkie różne duże i małe. I dlatego można je przewspaniale komponować z warzywami. I tutaj w tym roku była olbrzymia susza. Takiej suszy nie było od 70 lat, moi kochani. I praktycznie wszyscy nasi sąsiedzi, którzy opierają swoją uprawę, my jesteśmy tutaj na takich terenach rolniczych, jak wiecie, już to znacie z innych filmów. I tutaj cały proces uprawy opiera się na tym, jak już Wam to omawiałam, czyli najpierw Roundup, środek chwastobójczy, następnie nasiona w rządkach i następnie sztuczny środek chemiczny na porost, czyli nawozy sztuczne. I moi kochani, nasi sąsiedzi nie mieli żadnych, nawet najmniejszych dyń. I przychodzą do nas i widzą nasze dynie i są zaszokowani, jak to jest możliwe, że my mamy takie dynie. Ale gdy mówię, że jest to zasługą kultury mieszanej, jest to zasługą na przykład tych śmierdziuszków, to nikt nie wierzy i każdy patrzy tak na mnie, jak ja bym spadła z księżyca. Moi kochani, i to jest właśnie taki obraz niedokształcenia lub wykształcenia, które opiera się na sztucznej wiedzy, a nie na tym, co naturalne.
Moi kochani, i do tego Was zachęcam z całego serca, aby sięgnąć właśnie do tej wiedzy, do tej starej wiedzy plemion, szamanów, do tej wiedzy, która została wykorzeniona, usunięta, uśpiona i zastąpiona przez takie śmieci edukacyjne i wykorzystaniu tego w Waszym codziennym życiu. Moi kochani, gdy uda się wykorzystać na przykład wszystkie te tak zwane ścieki z dużych miast, gdy uda się to wykorzystać właśnie w takim procesie tworzenia nowej gleby, czyli tworzenia przy pomocy tych mikroorganizmów, wykorzystanie tego całego węgla drzewnego, które powstaje w wyniku spalania w kominkach, czy w wyniku bardzo różnych takich, są takie piece, w których pali się śmieci tak zwane naturalne, czyli biologiczne i przy tym powstaje również węgiel drzewny i można to wszystko wykorzystać do uprawy. To wówczas wszystkie te środki, nawozy sztuczne będą zbędne i będziemy mieć prawdziwe, wspaniałe, ekologiczne warzywa i owoce nawet w supermarketach. I to jest praktycznie, moi kochani, taka przyszłość. Przyszłość naszej planety, aby odejść od tego tradycyjnego wykorzystania i niszczenia naszej gleby i zastąpienia tego poprzez naturalne kompostowanie, ściółkowanie i kulturę mieszaną. I moi kochani, jeżeli ten temat Was interesuje, czarnoziemu, czyli terra pretta, czyli tej czarnej ziemi Indian, jeżeli macie jakiekolwiek pytania do mnie, ponieważ chcecie to wykorzystać w Waszej praktyce, w Waszym ogródku, czy nawet tworzeniu takiej ziemi u Was w jakimś takim małym zakresie i wykorzystaniu jej we własnym domu, nasadzenie sałat czy ziółek na Waszym parapecie, w Waszym własnym pokoju, to bardzo proszę w komentarzach, postaram się na to wszystko odpowiedzieć. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam na nasze kolejne spotkania. Wasza Maria Bucardi.
Na pierwszym zdjęciu widać beniaminka, którego znacie jako roślinę ozdobną w domu i otoczony jest czarną ziemią pomieszaną z nasionami aksamitki, czyli śmierdziuszka. Na tym zdjęciu widzicie wiśnie, które zostaną jeszcze przesadzone, ponieważ posadziliśmy je zbyt, zbyt blisko siebie. Gdy otrzymaliśmy je wiosną, nie miały jeszcze liści i nie mogliśmy ich rozpoznać. I tutaj również, tak jak na kolejnym zdjęciu, widzicie głóg otoczony tą czarną ziemią z węglem drzewnym i także nasionami tagetes, czyli aksamitki śmierdziuszka. Teraz na kolejnym zdjęciu widzicie brzozę, dokładnie tak samo otoczona tą ziemią. I na następnym zdjęciu, które za chwileczkę się ukaże, będziecie widzieć kulturę mieszaną, czyli pomieszanie sałaty z truskawkami, z malinami, z kondrotkiem, a także innymi warzywami, owocami i ziołami. Tutaj na przykład widzicie z tyłu banany, następnie nagietka, babkę lancetowatą, tymianek, rumianek i fukcję.
I moi kochani, to jest właśnie to założenie kultury mieszanej. Tutaj widzicie irysy z tak zwaną odmianą mięty i różnymi innymi ziołami oraz goździkami. I tutaj na ostatnim zdjęciu, które dla Was dzisiaj przedstawiam, widzicie fukcję, różne roślinki skalne, a także rozmaryn, szałwię. Z tyłu widzicie również tagetes wysoki, widzicie również czystka, a także poziomki. Tutaj widzicie trzcinę cukrową, dynię, tagetes żółty, różne bardzo piękne, malutkie kwiatuszki oraz odmianę tutejszej rośliny na herbatę. Tutaj widzicie śmierdziuszka, czyli aksamitkę wysoką, która również wspaniale się sprawdza, ma takie samo działanie jak aksamitka niska, tutaj widoczna na tym zdjęciu. Moi kochani, niezwykłe działanie na glebę, używana w kosmetyce jako roślina lecznicza i również chroni rośliny przed szkodnikami. Tutaj widzicie tą malutką, malutką aksamitkę, również pomieszaną na przykład z bazylią i wszystkie odmiany aksamitki możecie te kwiatuszki oraz liście zjadać. Tutaj widzicie aksamitkę, a z tyłu rukolę. I na ostatnim zdjęciu znowu trzcinę cukrową, pomidory i aksamitkę pomiędzy tym. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę i zapraszam na kolejne spotkania magiczne. Wasza Maria Bucardi.